Jest okej, był to twój zwrot na każdy cios. Jest okej, gdy las co ci zarzucał los. Jest okej, na szczęścia brak. Jest okej, bo niby jak, więc dlaczego tym razem nie ma tak być?
No i jedziemy teraz do Andrzeja na odpust. Jesteśmy w Wolsztynie. Tu jestem ja za kierownicą. Pomachaj. Dobrze. A ja siedzę sobie drugi tu z boku, będąc jego ojcem, żeby nagrywać mu co. Tutaj było kiedyś, co wybudowali, jak chodziłem do szkoły, żeby dzieci gdzie miały się ten i teraz mają panie tego, nie? A tutaj był taki tam Unitra czy coś i tu się uczyli ludzie w tym. O, a teraz tam bank się <clears throat> odbywa. O, i tu jest antena. Czekaj, nagramy, bo zawsze Jacek chce antenę mieć. Z której no, a to nie ta antena, czekaj, tutaj. O, to. Widzicie? O, i ta antena ucieka mnie gdzieś tam, bo jadę samochodem. Focusem nowym. O, a tutaj pracowałem kiedyś, pierwsza moja robota to jest robotnik wiele. I nawet miałem propozycję, żeby kierownikiem zostać, ale że z ucha nie chciałem strzelać, to cały czas tam z pijakami żem się szarpał. Aż do czasu, jak mój klon Fitas mi załatwił robotę w wodociągach, żebym go teraz woził. No i na tym polega kreacja wiedzy, że teraz będziemy wiedzieć wszystko, jak to się dzieje, a tak to byśmy nic nie wiedzieli, tylko mieli zapisane. A tak wiemy. Zmieniamy puszorek. Jedziemy, panie. Na czerwonym i Rzymu nie ma, nigdzie nic nie chce. A teraz Jackowi może damy radę nagrać. Nie dajesz. Bo dzieje się cały czas.
Czas się dzieje. Gra idzie do przodu. A tutaj teraz ludzie tak przyjedzie ktoś i sobie sklep, nazwie go tam Biedronka albo coś, a ci będą siedzieć u siebie w chałupach, w tych sami założy. No i teraz tutaj Unia nam już drogę wybudowała, zobaczcie, mamy tutaj teraz rondo, nówka sztuka, a my jedziemy w lewo na... Gdzie my jedziemy teraz? Na Klewki, na Klewki. Tam, gdzie mój kumpel, co ze mną w izbie pracował kiedyś, mieszka, który jest mną, a o tym nie wie, tylko że ja już wiem. No to trzymaj ta się, dzieciaki. Cześć, teraz mówię ja, Fokus. Jestem w Szczytnie, tutaj Marek przyjechał po mnie i mnie zabrał do siebie do domu, bo przyjechałem tutaj <clears throat> z III Rzeszy Niemieckiej i jedziemy teraz sobie, panie święty, do Ostrołęki, co kiedyś Aśka z Ostrołęce, co ze mną grała w orkiestrze, mieszka teraz sobie. No i my jedziemy. Ja siedzę za kierownicą Fokus. Za kierownicą tak wyglądam. A tak wyglądam, jak jadę. A tutaj jak byłem, no oczywiście ja mówię Fokus Marka. Jak byłem Krzysztofem Klęconem, to tutaj żem się mieszkał. <clears throat> A teraz sobie jadę, Marka wiozę, bo Krzysiek Klenczon napisał już tutaj, co miał napisać. Słuchaj, ta co napisałem, jak byłem Klęczonem. Piosenków parę, żem tam wam zapodał. A teraz chcę, żeby Marka zawieźć do Andrzeja na odpust i jadę go wiozę. A ja jestem Fokus, co mówię Marka głosem, a Marek jest mną Fokusem i tobą też. Nawet o tym nie wiesz, że mnie wieziesz teraz, będąc moim Fokusem, do Andrzeja na odpust. Nara. Jesteśmy w Imperium, na terenie Imperium Rzymskiego, należącego do Królestwa Polandii. I teraz pokazuję wam, jak wygląda <clears throat> Imperium Rzymskie, które zostało wykreowane przez naszych braci Rzymian, których miłujemy, kochamy i po to tu przyszliśmy, żeby pokazać im, że mogą sami sobie wykreować coś innego. Trzymaj ta się, to ja Fokus, który jestem tobą na razie. A tutaj chcemy pokazać, że Graal Święty nie jest jeden. I my jedziemy właśnie teraz na te Grale, bo tam nasza siostra siedzi na tych Gralach i tam chałupę swoją postawioną jako obywatelka Królestwa Polandii.
A ludzie z Grali to mają takie samochody, sobie jeżdżą. O, i my tu sobie skręcimy teraz, jadąc Focusem, będąc nami, który jest nami. I jadziem teraz Grala, pokażę tym, co tam kopią gdzieś nie wiadomo gdzie, że Grale to są panie tu w Polandii u nas, w enklawie Imperium Rzymskiego, które jest naszym bratem, siostrą i wszystkim, które kochamy, miłujemy i będziemy teraz pomagać naszemu bratu, siostrze, żeby wykreował sobie to, co my już mamy, a on od nas dostanie, przez to, że my mu pomożemy to sobie żeby zrobić.
A jak ktoś tam
Na Baraniej czy na Łysej Górze jest, to pokazujemy, o, że tu jest też i Złota Góra, nie? Jakby ktoś szukał. I my w tej Złotej Górze teraz idziemy na odpust do Andrzeja. Już jesteśmy teraz w innym świecie. W tej chałupie, co tam Andrzej wykreował, wziął i teraz przyjechali tu sobie na odpust naszym Focusem, co jest tym samym, co tutaj nasza siostra Skodzina, którą kochamy i miłujemy, dlatego, że nas chce ważyć. I tam o, Kacper sobie już tam zadzwonił, zaraz otworzył Matrixa i my sobie wejdziemy do kolejnego, a dopiero z jednego wyszliśmy, który stoi tutaj. O. I teraz nasz Matrix jest tak samo zbudowany jak my, zobaczcie. Tutaj wam pokażę teraz na przykład Focus tędy robi kupę. Masz takie same coś jeden z drugim? No, bo ja też mam.
Jest okej, był to twój zwrot na każdy cios. Jest okej, gdy las co ci zarzucał los. Jest okej, na szczęścia brak. Jest okej, bo niby jak, więc dlaczego tym razem nie ma tak być?